S C P zero zero dziewięć Czerwony Lód. Klasa Euclid. Specjalne czynności przechowawcze. Obiekt jest przechowywany w zabezpieczonym zbiorniku z odpornego na ciepło stopu o wymiarach nie mniejszych niż dwa metry na dwa metry oraz na dwa metry. Pod żadnym pozorem nie wolno wystawiać S C P zero zero dziewięć na działanie temperatur przekraczających zero stopni Celsjusza, o ile nie jest to w drodze zatwierdzonych eksperymentów. W promieniu trzydziestu metrów od miejsca przechowywania obiektu nie można umieszczać żadnych roztworów wodnych. Komorę obiektu należy wyposażyć w czujniki temperatury, które muszą być stale monitorowane i chłodzone przez nie mniej niż trzy niezależne jednostki. Wszelkie awarie sensorów lub układów chłodzących muszą natychmiast zostać zgłoszone i naprawione. Jeśli temperatura w strefie zamknięcia przekroczy minus pięć stopni Celsjusza, komorę należy bezzwłocznie zamknąć i zalać środkiem chłodzącym do uzyskania bezpiecznej temperatury pomiędzy minus trzydziestu stopni Celsjusza i minus dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. W trakcie trwania testów w przestrzeni pomieszczenia przechowawczego należy utrzymywać w całkowitej próżni, a cały personel znajdujący się w przechowalni S C P zero zero dziewięć musi być ubrany w kompletne wyposażenie ochrony środowiskowej. Po badaniach cały sprzęt, personel i inne materiały opuszczające pomieszczenie przechowawcze obiektu należy poddać procesom dehydratacji oraz co najmniej dwunastogodzinnej izolacji w kwarantannie. Wszelkie ślady wilgoci wykazujących właściwości S C P zero zero dziewięć należy wyizolować i jak najszybciej umieścić w pomieszczeniu przechowawczym. Żywe organizmy, które zostały zakażone S C P zero zero dziewięć, należy poddać terminacji przez chemiczne osuszenie, a molekuły S C P zero zero dziewięć wyekstrahować i umieścić w pomieszczeniu przechowawczym. Opis. S C P zero zero dziewięć to około litrów substancji, która powierzchownie przypomina wodę destylowaną H dwa O, z wyjątkiem jasnoczerwonego odcienia. Ten czerwony odcień jest widoczny we wszystkich stanach skupienia i służy jako najbardziej wskazana metoda identyfikacji zanieczyszczonej materii, zanim nastąpi manifestacja anomalnych właściwości. W przeciwieństwie do zwykłej wody S C P zero zero dziewięć znajduje się w stanie ciekłym pomiędzy minus sto stopni Celsjusza a zerem, a w stanie stałym powyżej tych temperatur. Chłodzony poniżej minus sto stopni Celsjusza S C P zero zero dziewięć paruje do postaci gazowej przypominającej parę. Badania struktury atomowej S C P zero zero dziewięć dały niejednoznaczne wyniki. Substancja wydaje się być identyczna z normalnymi molekułami wody z wyjątkiem zmienioną, w przeciwieństwie do standardowych praw entalpii. Doktor ekspert od fizyki ksenoprzestrzennej z ośrodka Sugeruje, że S C P zero zero dziewięć może pochodzić z innej rzeczywistości, podlegającej innym prawom fizyki. Jednak najbardziej niebezpieczną właściwością S C P zero zero dziewięć jest zdolność do zanieczyszczenia zwykłej H dwa O. Kiedy S C P zero zero dziewięć zetknie się z jakimkolwiek wodnym roztworem w wyniku nieznanych mechanizmów, przeniesie własne anomalne właściwości na inne obiekty i stworzenia. Testy wykazały zdolność podmiotu do asymilacji lodu, pary wodnej, herbaty, soku owocowego, wody morskiej, krwi i usunięto. Czas wymagany do zajścia tego procesu jest różny w zależności od temperatury czy dokładnego składu chemicznego skażonej materii i zaobserwowano, że zajmuje od trzech minut do godzin. Eksperymenty na pracownikach personelu klasy D pozwoliły zilustrować proces konwersji przez substancję, co do którego stwierdzono zachowanie spójnego schematu. jeden. Ekspozycja inicjująca. Obiekt zostaje wystawiony na działanie S C P zero zero dziewięć, który zaczyna asymilować wilgoć obecną na odsłoniętej powierzchni. Na tym etapie obiekty nie zauważają żadnych nietypowych symptomów poza odczuciem lekkiego wzrostu temperatury. dwa. Konwersja powierzchni. Szron zaczyna osadzać się na odsłoniętej powierzchni w wyniku ciepła wytwarzanego przez wyeksponowany obiekt oraz przez samo S C P zero zero dziewięć, zwiększając temperaturę podmiotu powyżej zera stopni Celsjusza. Ten etap może zająć od jednej minuty do godzin. W tym czasie obiekt zacznie odczuwać zmieniono kryształy z naskórka. trzy. Konwersja głębokotkankowa. Gwałtowny wzrost temperatury S C P zero zero dziewięć spowoduje niekontrolowaną reakcję w ciele obiektu, w czego rezultacie zmieniono. Rzeczywista utrata krwi jest minimalna ze względu na kryształy lodu zmieniono, co pozwala obiektom pozostać żywym i przytomnym do godzin. Po czwarte, usunięto. Testów na pracownikach klasy D zaprzestano dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące roku. Dodatek. Okoliczności pozyskania. Obiekt znaleziono w Alaska piątego listopada tysiąc dziewięćset roku. Fundacja zaangażowała się po tym, jak pojawiły się raporty od rdzennego plemienia, które natknęło się na zdewastowane ciała grupy łowców fok, których łódź rozbiła się kilometrów od wioski. Wszystkie ofiary znaleziono pokryte czerwonym lodem. Odnotowaną przyczyną śmierci były krwotok wewnętrzny, chociaż dokładniejsza obdukcja wykazała zmieniono. Przypuszcza się, że niskie temperatury otoczenia spowolniły proces zamarzania, co wydłużyło czas całkowitej konwersji o godzin, pozwalając ofiarom zachować świadomość do usunięto. Pochodzenie S C P zero zero dziewięć obecnie nie jest znane. Trwa dochodzenie nad podobnymi zdarzeniami i materiałami w okolicy. Dowody na miejscu sugerują zmieniono, prawdopodobnie z udziałem S C P.
Dodatek dziewiątego listopada dwa tysiącego roku. Po wstępnym zgłoszeniu i pozyskaniu okazów potwierdzono, że pajęczy byt odnaleziony przez M F O B siedem rzeczywiście był nieznaną dotąd instancją S C P trzy zero dwa trzy. Dochodzenie ujawniło, że instancja oryginalnie pochodzi z zmieniono w wyniku usunięto. Dodatek szóstego grudnia dwa tysiącego roku. Po wielokrotnie powtarzalnych badaniach należy zauważyć, że odcinek wybrzeża, na którym znaleziono pierwsze ofiary, był jałową skałą znajdującą się około metrów od morskiego wybrzeża oraz był wystarczająco suchy i zimny, aby zapobiec znacznemu zanieczyszczeniu otaczającego obszaru. Nie ma wątpliwości, że gdyby to miejsce znajdowało się bliżej wody, nastąpiłoby zdarzenie na poziomie wyginięcia. Rozważenie aktualizacji S C P zero zero dziewięć do klasy Keter w trakcie rewizji. Dodatek szesnastego grudnia dwa tysiącego roku. Przechładzanie S C P zero zero dziewięć na cele eksperymentalne zostało zabronione do odwołania. Zaleca się, by ciekłego azotu używać na obiekcie w kontrolowanych ilościach i tylko do momentu, w którym temperatura osiąga akceptowalny poziom. Nota. Możliwość badania nad zimną fuzją z użyciem S C P zero zero dziewięć w trakcie rewizji. Memorandum od Rady O pięć. pierwszego września dwa tysiącego roku. Zdecydowaliśmy, że obiekt na razie pozostanie klasyfikowany jako Euclid. Rozumiem zgłoszone obawy, ale tak długo, jak będziecie utrzymać włączone zasilanie i nikt nie zbliży się zbytnio do pomieszczenia przechowawczego, nie powinno być problemu. Właśnie dlatego trzymamy to w ośrodku. Jeśli chodzi o badania nad zimną fuzją, odkładamy tę decyzję na później. Szczerze, nie mamy budżetu na kolejną sytuację kryzysową, taką jaką w ośrodku zespół ratowniczy nadal nie odnalazł. Zmieniono doktora. Raport testów krzyżowych dziewięć pięć zero siedem F dwa trzy. Poniższy zapis eksperymentu odzyskano przez przypadkowe przeniesienie S C P pięćset siedem do Wszechświata, w którym opisany test został przeprowadzony z użyciem S C P jeden zero siedem. Możliwość zastosowania zgłoszonych ustaleń w naszym własnym wszechświecie oczekuje na weryfikację. Użyto dziesięć mililitrów S C P zero zero dziewięć. Rezultat: odpady czerwonego śniegu na obszarze testowym trwający dwadzieścia siedem minut z umiarkowaną intensywnością. Trawa rosnąca na obszarze testowym uległa niekontrolowanej reakcji, która zakończyła się zamrożeniem całego obszaru w przeciągu kilku minut. Warto zauważyć, że reakcja entalpiczna S C P zero zero dziewięć nie wykroczyła poza promień działania S C P sto siedem, z powodów, które wciąż są badane. Rośliny nie będące trawą, znajdujące się w okolicy, zmieniły swoją barwę na jasno-czerwoną, znacznie rozrosły i zmutowały, ukazując macki o zabarwieniu cyjanu podobne do tych występujących u gatunku Drosera capensis.
Śluz wytworzony przez te macki okazał się później drobnymi kropelkami S C P zero zero dziewięć. Obecnie badane jest to, jak ta roślinność jest w stanie przetrwać z S C P zero zero dziewięć zawartym w jej komórkach. Wstępna hipoteza zakłada, że rośliny są odbiciem flory z macierzystego wszechświata obiektu. Log eksploracji A zero zero dziewięć jeden. Log eksploracji jedenastego maja tysiąc dziewięćset roku. Raport sytuacyjny. Mobilna formacja operacyjna Beta siedem Mass Hunters została wysłana na miejsce odkrycia podmiotu w celu skatalogowania i zabezpieczenia S C P zero zero dziewięć do transportu do ośrodka. Agent Brace M V B siedem dokonał wizualnych oględzin okolicy i zaraportował trzy ciała, wszystkie płci męskiej w wieku od do czterdziestu lat. Doktor również na miejscu wnioskował na podstawie pozycji podmiotów, że trzydzieści dwa lata, dalej desygnowany po-, jako podmiot zero, był punktem początkowym zmieniono. Zakłada się, że kolejne podmioty zostały wystawione na działanie S C P zero zero dziewięć w trakcie pomocy podmiotowi zero w powrocie na wrak łodzi. W trakcie standardowego obchodu wokół obszaru wystąpienia obiektu agent Hewes zlokalizował coś przypominającego ślady humanoida prowadzące na północny wschód. Po krótkiej naradzie wysłano trzyosobowy zespół złożony z agentów Hughesa, Whitmore'a i Cassidy w celu zbadania potencjalnego przełamania zabezpieczeń. Początek logu szósta czterdzieści dwie minuty czterdzieści trzy sekundy. Kontrola. Znaleźliśmy coś. To jaskinia. Ślady prowadzą do niej. Przyjęliśmy. Hughes, co widzisz? Wygląda jak wyrwa w lodzie. Ma może metr wysokości. Otwór nie jest zbyt szeroki. Kapitanie, mamy ciało. Słychać niezidentyfikowane odgłosy szurania. Nie zrozumieliśmy, Hughes. Powtórz. Kontrola, znaleźliśmy podmiot. Jest zamrożony w skipie. Płeć męska, około piętnastu. Wygląda, jakby próbował się od czegoś odczołgać. Jest tu miotacz harpunów. Również zamrożony oraz wypalony. Jakiekolwiek oznaki obrażeń? Przerwa. Bez dotykania go nie mogę być pewna, ale wygląda to tak, jakby został przez coś dźgnięty. Widzisz, jak się trzyma tutaj za swoją pierś? Tam, gdzie wystaje ten kolec, mógł zostać zaatakowany. Kontrola, słyszeliście? Potwierdzam. Oznaczcie współrzędne do pozyskania i zejdźcie do jaskini. Zezwala pan na użycie ostrej amunicji, kapitanie? Tam może być coś wrogo nastawionego, więc tak. Jednak ustawcie broń na tryb jednostrzałowy. Nie chcemy, by broń stała się zbytnio gorąca. Dobra decyzja. Nie chciałabym skończyć jak ten chłopak. Niezrozumiały. To na pewno. Agenci przygotowali swoją broń i zaszli do jaskini. Mijają około dwie minuty.
Niezrozumiałe. Hughes, powtórz, nie zrozumieliśmy. To kontrola. Tutaj jest komora. Powiedziałbym, że jej średnica wynosi około pięciu, może sześciu metrów. Jest pokryta czerwonym i lodem. Pośrodku jest zbiornik. Na oko ma trzy metry szerokości. Głębokość nieznana. Co się kurwa sta? Słyszalne krzyki. Wystrzał z broni. Hughes, odbiór. Czy napotkaliście wrogie jednostki? Krótka przerwa. Do diabła. Odpowiedź negatywna. Kontrola. Po prostu... Jezu Chryste. Pieprzony niedźwiedź polarny. Jest martwy. Jest tu pełno ciał. Nieludzkich. Widzę kilka fok, lisa śnieżnego i... Co do diabła? Co to kurwa jest? Nie, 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 o Boże. Hughes, słyszysz nas? Cassidy znalazła pająka. Gigantycznego pająka. Przerwa w trakcie, w której słychać szuranie i ciężkie oddechy. Jest żywy? Co masz na myśli, mówiąc gigantyczny? Że jest kurewsko duży, kontrola. Rozpiętość odnóży wynosi co najmniej metr. Jest zamarznięty, czekaj, nie, cholera. Nie widzę nic pod spodem. Wygląda tak, jakby był zrobiony z tego czegoś. Niezrozumiałe. Niemożliwe. Nie jesteśmy tak blisko Niemiec. Co? Jakie znowu Niemcy? Kapitanie, jestem całkowicie pewna, że to trzydzieści dwadzieścia trzy. Powtórzy pan, kapitanie? Cassidy mówi, że pająk jest S C P trzy zero dwa trzy. Kontrola. Przerwa. To nie jest możliwe, Hughes. Dlaczego ona tak myśli? Podniesionym głosem. Jestem pewna, kontrola. Pracowałam przy trzy zero dwa trzy. To jest instancja zrobiona z skipu dziewiątego. Chwila, czym jest trzy zero dwa trzy? To jest tajne, agentko Cassidy. Zostaje wydany ci rozkaz, aby nie mówić nic więcej o tym. Jeśli osobnik jest zniszczony, to nie ma powodu, by się o niego martwić. Kontynuujcie. Marocząc. A jak do cholery to się tutaj dostało? Przyjęliśmy kontrola. Cassidy, rozejrzyj się po perymetrze. Sprawdź, czy są jakieś tunele boczne, ale... To rozkaz. Niezrozumiały. Sprawdź ciała. Zobacz, czy któreś należy do człowieka. Robi się. Agenci Hughes, jak głęboki jest zbiornik, o którym wspomniałeś? Nie widzę dna. Boże, mam nawrót wspomnień z S C P trzysta pięćdziesiąt cztery. To nie jest przyjemne. Skup się, kapitanie. Jest w pobliżu coś, co możesz użyć do pomiaru głębokości? Przerywa. Z pająka wystaje jego kolec. Możesz go bezpiecznie usunąć? Kombinezon powinien mnie ochronić, prawda? Mimo wszystko staraj się nie dotykać skażonego materiału. Dobra, mam to. Powinno zadziałać. Wygląda na jakieś półtora metra w długości. Przyjęliśmy, Hughes. Postępuj ostrożnie. Przerwa.
Cóż, to zdecydowanie więcej jak metr głębokości. Mógłbym sprawdzać dalej, ale musiałbym zbliżyć dłoń do tej rzeczy. Kombinezon czy nie, wolałbym tego nie robić. Potwierdzam, kapitanie. Wyślemy personel klasy D z odpowiednim wyposażeniem w celu sprawdzenia tego. Przyjąłem. Cóż, chyba oddali. Kapitanie! Kontrola, czekajcie. Co jest, Cassidy? W oddali. Myślę, że powinien pan to zobaczyć. Chyba wiem, skąd przyszedł ten pająk. Kontrola, schodzę głębiej w jaskinię. Potwierdzam, kontynuuj. Około jednej minuty odgłosów kroków w lodzie i śniegu. O, niedobrze. Co pan widzi, kapitanie? Jakiś otwór, średnica około metra, jest pokryty tą rzeczą, Cassidy. dziesięć sekund ciszy. Raportuj. Widzisz gdzieś agentkę Cassidy? Nie. Cholera, musiała wejść do środka. Zachowaj spokój, opisz ten otwór. Ja... Wygląda jak tunel, ale za wejściem nie ma żadnego lodu. Ani czerwonego, ani jakiegokolwiek. Widzę słabe światło gdzieś w środku. Może to jest latarka Cassidy. Czy jest tam coś nietypowego? Cassidy? Cassidy! Kapitanie Hughes, proszę odpowiedzieć. Jest coś nietypowego w tym tunelu? Tak. Jest. Jest mokry. Ściany są mokre. I podłoga też. Jakiś metr poniżej jest kałuża. Cholera, ona jest. Kałuża jest czerwona. Kilka minut odgłosów oddychania i szurania. Kontrola? Przyjęliście? Potwierdzam. Czekaj. trzydzieści sekund oddechów, na które nałożyły się odgłosy kroków. Co się dzieje? Gdzie jest Cassidy? Weszła tam. Hej, Cassidy? Wracaj, dziewczyno! trzydzieści sekund ciszy. Niezrozumiałe. Kontrola? Schodzę tam. Odmawiam. Hughes. Przerzucamy drużynę klasy D do poszukiwań. Wycofaj resztę swojej drużyny i czekaj na dalsze rozkazy. To rozkaz! Zmieniono. Wow, spokojnie, uspokój się. Otrzymałeś swoje rozkazy, Hughes. Nie sądzę, że trzeba ci przypominać. Usunięto. czterdzieści pięć sekund ciszy. Przyjąłem, kontrola. Idziemy. Koniec logu. To już koniec tego odcinka. Zostaw łapkę w górę, jeżeli film Ci się spodobał, jak i dla mej motywacji. Również możesz zostawić subika, jeżeli chcesz być informowany o takim kontencie. Zapraszam na mój główny kanał, na mój kanał z grami oraz jeżeli chcesz mnie wesprzeć na stronę z kapą. No i mamy też Discorda. Dobrej nocy, dobrego dnia lub dobrej pory, którą macie w placówce fundacji, w której jesteście. Pa!